Happy. Tylko po prostu. O. Dobra, wiecie co? Jak już nie ma Moniki. Jak już nie ma Moniki. Może bym do tego tutaj osobnika z blond włosami napisał? Czy może by na przykład nie chciała wpaść na streama? Co? Wiecie, kto to jest? To jest Arbuz. Ale by był kurwa stream. Ja pierdolę. <coughs> Dobra, miałem przez chwilę głupi, ale taki bardzo kurwa głupi pomysł, żeby do niej teraz zadzwonić. <clears throat> Ale to jest już tak kurwa głupie. Przecież ona ostatnio napisała mi, że jej ojciec zmarł. I tak dalej. I ja na streamie powiedziałem, że miałem to w piździe i że też bym się zajebał, jakby mój ojciec miał taką córkę. Nie jest czwarty, właśnie nie. Chuj dzwoń. Ja pierdolę. Uff. To jest bardzo risky. To jest już... To, co teraz robię... Szkoda, że wódki nie mam. To, co teraz robię... Nie, może jakiś papierosek kurwa się znajdzie. Ale czekaj, papierosek. To jest najgłupsza rzecz, jaką będę robił w swoim życiu. Najgłupsza rzecz, jaką będę robił w swoim życiu. A czy ja mam w ogóle numer do niej? A ona odpisała do mnie, czekaj. We wiadomościach muszę to sprawdzić. Kurwa, kiedy to było? O, jest. Halo?
Tak, słucham.
Hej, co robisz?
Ty, słuchaj, jestem w szoku, bo mnie ściągnąłeś myślami.
Że co?
Znaczy ja ciebie ściągnęłam myślami.
<laughs> Jak to?
No, dziś myślałam o tobie. <laughs>
<laughs> Że co?
No, tak, nie wiem, z godzinę temu jakoś. <laughs>
A czemu ty nie śpisz? <clears throat>
Nie wiem, no, oglądam Netflixa i sobie robię pięty. <laughs> LOL. <laughs>
Ja naprawdę nie myślałem, że ty odbierzesz. Ja już myślałem, że ty masz mnie zablokowanego na amen.
No i mówię, i dziś mówię, kurwa, właśnie o tym myślałam, czy ja mam ciebie zablokowanego.
No chyba <laughs> nie, jak się dodzwoniłem.
A ty co, dzwonisz na jakimś streamie?
Co?
Ty dzwonisz na jakimś streamie?
Nie.
No nie, wcale.
No nie.
No a możesz to udowodnić jakoś?
Jak?
No nie wiem, pokaż FaceTime'a.
No on na pewno siebie nie pokazuje teraz.
Ale to nie siebie, tylko otoczenie.
<laughs> Otoczenia też nie pokazuje.
Aha.
<clears throat> Dobra, pierdolę tam. Starczy. Już starczy, kurwa. Już nie mogłem więcej tego cringe'u wytrzymać. Przepraszam was. Już więcej tego cringe'u nie mogłem wytrzymać. Nie mogłem więcej tego cringe'u wytrzymać. <clears throat> Słyszałeś, co ona powiedziała? Przyciągnęła mnie, kurwa, myślami. Co to kurwa ma być? <clears throat>
Well done.